Witajcie kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Zagramy sobie grajka. Albo jak niektórzy wolą, granicę. Zapraszam serdecznie, dajcie łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale cię nie miną. A ja już was zapraszam na film. Grajka będziemy grać w d-molu, będziemy mieć bemol B i zaczynać od dźwięku F. Tak wygląda prawa ręka tego utworu. Teraz z lewą ręką od F, F-dur. I moi drodzy, tutaj mamy akordy tak samo. Jest F, F-dur, D, d-moll, G, G-moll, C, C-dur. I tak będziemy mieli przez całą piosenkę. Zobaczcie. F, F-dur.
I tak brzmi ten utwór, moi drodzy. Ja akurat miałem go w takiej formie, jeśli chodzi o opracowanie. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłem. Mam nadzieję, że będziecie go grali, będziecie sobie fajnie się bawili tym utworem. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego. Trzymajcie się, cześć.